W poprzednim odcinku. <clears throat> Yo, z tej strony Fioletowy Bambus i mam zaszczyt zaprosić was do oglądania chyba już 9. odcinka z serii Zagrajmy w Pokemon Fire Red na zasadach Nuzlocke. Na samym wstępie było właśnie pokazane prawidłowo, rozgromiliśmy salę Vermilion City. I tak, nie ekspiłem moich Pokemonów, oczywiście są takie piękne: Dziobek, Furiat, Harriet, Psycholka i Krećkowy 3. Niestety, jak jeszcze pamiętacie, wyznaczyłem sobie karę za to, że użyłem Super Potiona na Harriet i przez 3 kolejne, że tak powiem, miejsca, gdzie mogę łapać nowe Pokemony, nie uczynię tego. Niestety moja nierozwaga, no zapominalskość może zawiniły. Dobra, no to teraz udajemy się, że tak powiem, na górę. Ale co ty robisz? Przecież tam byliśmy. No właśnie. I tam mamy się udać, ponieważ, jak pamiętacie, nie mieliśmy tego czegoś, co się nazywało... Czekajcie. Chodzi mi, że... O właśnie, kat, coś mi wypadło mi z głowy. Ponieważ na drodze stało nam takie drzewko, przez które nie mogliśmy przejść, a teraz już możemy, ponieważ możemy używać ruchu cut. Okej. O, zamknę okno, bo już trochę zimno się robi. Okej. I jak pamiętacie, dostaliśmy jeszcze chyba w przedostatnim odcinku, jeżeli dobrze pamiętam, tak jakby, no kupon na rower. No i jak pamiętamy, rower tutaj kosztował aż 1 000 000 złotych. Milion pokedolców, sorry. Ale jeżeli damy kupon, No to po prostu będziemy mieli rower. O tak, patrz, kupon na rower. No i mamy po prostu, wymieniliśmy kupon na rower na rower. Oczywiście mamy bicycle. On mówi, że jak ci się podoba, czy dobrze się na nim jeździ. Tak, możemy nim jeździć, jest oczywiście o wiele szybszy niż normalny, niż piechota, czy nawet bieg. No to wypróbujmy go. O, jest bicycle. Nie możemy nim jedynie jeździć po domkach, ale no dosyć szybko się nim poruszamy. I tak, nawet muzyka się zmieniła. Mamy tylko 3 pokebole. Pokemonów nie mam zamiar za bardzo łapać. Jak pamiętać, no znaczy no przez karę. Ale nie zaszkodzi kupić tam jakichś pokeboli kilku. No kilku, no 7. Myślę, że wystarczy. No i nie dzięki, spadam stąd. No do zobaczenia, no. No i co teraz robimy? Od razu udajemy się na wschód. Tak, krecikowe 3 tutaj zrobią porządek. Aha, no i dobra, teraz co może zaznaczę. Besides niech będzie rejestruj. Tak, i teraz będziemy mogli prosto go którymś... Oj, nie tym klawiszem, sorry. O kurde. Jak teraz stąd wyjść? Exit, exit, exit. Tak. Którymś pamiętam klawiszem. Czekajcie, sprawdzę moje ustawienia. Na Joypad Configuration. Jest coś takiego jak button E, to albo siódemką, albo chyba ósemką. Tak się wydaje, będziemy mogli coś zrobić, tak? No nie, to też nie i to też nie. To tak, dziewiątka, 0 nie. Kurde, czekajcie. Może nie ogarniacie, o co mi chodzi, ale zaraz zobaczycie, zaraz. A! Tak, backspace, zapomniałem. No, trochę się zagubiłem. Aby właśnie możemy zrobić coś takiego, że zaznaczamy ten przedmiot, aby... Kurde, aby nie trzeba było wchodzić w torbę, tylko po prostu w prosty sposób, o taki. Tak, coś w tym stylu, nie będę dalej trollił gry. No to tak, niech, że tak powiem, krecikowe czy to zetną te drzewko. Okej. No to co, no to walczmy. Kurde, ale to jest głupie, no ponieważ no ta kara jest dosyć głupia, bo tak to moglibyśmy poszerzyć naszą kolekcję. Tak czy siak gramy na Nuzlocke, więc nie można łapać tylu Pokemonów. A tam za Pokemony są nagrody za złapane. No ale co tam? Będę wiedział, żeby następnym razem nie zapominać o niedawaniu super potionów. Sorry. Jeszcze raz przepraszam. No ale za to kara będzie słuszna. Dobra, co tam, walczymy. O, już nam uśpił. Dobra, trochę przyspieszę, żeby ta walka nie była zbyt nudna.
Ale tak czy siak będzie nudna, ponieważ dziobek śpi. Ej, proszę obudź się. No, kurka siwa. No i dobra, no i pokonujemy. Prawie nam nic nie zrobił. No i dobra, Gust. Nieźle, super efektywne. Oddish. Używa tego pyłku paraliżującego. No nie możemy nic zrobić, jedynie quick atakiem próbować coś zdziałać. Na razie. On chyba nie zna żadnego ataku, który mógłby nam coś zaszkodzić. Na nasze szczęście oczywiście. Bellsprout już chyba zna, tak, wrap, ale chyba nam za bardzo nie zaszkodzi. Tym bardziej, że wygrywamy pojedynek. Ona mówi, że go oszukaliśmy. Ten tunel jest całkowicie ciemny. Będzie ci potrzebna flash, by przezeń... A, właśnie. To jak widzę jest nowa droga, czyli już mamy jedno ekspowisko z głowy. Tak, będzie nam potrzebny flash. To jest oczywiście HM, nie chcę go marnować, ponieważ jest naprawdę, on jest ciężki, on jest naprawdę bardzo słabym HM-em. Nie chcę go marnować na psycholka, więc może jeszcze podejmę jakiegoś Pokemona w razie czasu. No i przy okazji oczywiście wyleczę. Albo na odwrót, wyleczę Pokemona, a przy okazji podejmę jakiegoś innego. Ponieważ tam będzie jeszcze taki, że tak powiem, Poke Center, ale co tam. Nie chcę deponować, chcę podjąć. Tylko kto tu będzie mógł się nauczyć Flasha? Chyba nikt z tych Pokemonów nie może się nauczyć Flasha niestety. No raczej nie, Ekans, nie sądzę. No to mamy problem. Ponieważ musimy... No i właśnie. Już właśnie odbijają się te pierwsze oznaki mojej, że tak powiem, kary. Ponieważ jest takie coś nad... Jest takie, że tak powiem... Taka miejscowa, gdzie można łapać Voltorby. One mogą mieć spokojnie flasha, no ale niestety nie możemy. Cóż. Okej, no to tam już mamy z głowy to miejsce, jeszcze dwa tylko. Tak, mamy Aerial Ace, o. Można się nauczyć tego w sumie ataku, on jest chyba atakiem dla Pokemonów typu latającego. Machop. Aha, no. I przy okazji wam powiem, znaczy przy okazji, no wczoraj nie było odcinka, ponieważ ja nagrywam ten odcinek w poniedziałek, a miał być w niedzielę. No ale sorry, będzie z takim lekkim opóźnieniem, po prostu jakoś nie czułem weny. <laughs> Tak. O, Onix, Onix, no to na Onixa... A Harriet, to na dawno tam. Ona nie ma wielkiego levela, to niech tam ona się popisze swoimi zdolnościami Pokemonowymi. No tak, to spoko, no jak my możemy przegrać nasza Harriet szczególnie, co nam powiesz? No masz odwagę stawać tak przede mną, tak? No powiedzmy, że tak, okej. Dobra, i popatrzmy na ten atak, jakim jest Aerial Ace. On ma 60 mocy. Aha, prawie każdy może się go nauczyć, ale powiedzmy... A powiedzmy, że dziobek, on nie ma jakichś tak wielu ataków. No psycholka tam jakieś ma, krecikowe 3 też mają. No dziobek ma chyba na razie najgorsze ataki. Na razie najsłabsze, no wiecie jak to jest. Lot. Gust. Sanda tak się przyda. A powiem szczerze, że Tackle nie za bardzo. Nie za bardzo używałem Tackle, to Aerial Ace za Tackle po prostu będzie. No tak, nieźle. Mocny atak. Okej, no to Pokémon, zmieńmy tutaj moc naszych ataków. Tak, wolę mieć na końcu te najsilniejsze, żeby mieć kiedy używać. I tak, uderza. A dobra, to tutaj, o. No i możemy podążać ku nowym przygodom. No, Raktanel, okej. Kto się tam przechadza ze swoimi pięknymi Pokemonami? O, dzięki, że pochwaliliśmy moje Pokemony. Wiem, są piękne, szczególnie, no wszystkie są praktycznie piękne. No bo oczywiście są... A właśnie, czego nie użyję? Ponieważ są pod moją opieką. Aerial Ace przecież można używać. Wow. Wyciągnął innego Pokemona. No ale mam nadzieję, że będziemy szybsi. Tak, no to po Growlithe, a na Charmandera, a niech zostanie sobie psycholog, no już zawalczę szybko. Tak, Confusionem trochę zabrała. No jeszcze raz. Ło, celność tam zmniejsza, ale trafi jeszcze raz. No i okej. No i nieźle. Idź dalej. No spoko. Tu jest jakiś łapacz robali. Na łapacza robali akurat najlepszy będzie dziobek. Spoko Beedrill, na niego Aerial Ace zadziała po prostu perfekcyjnie. No i trochę expa przy okazji tam no, wpadnie. Na drugiego tak samo. No to wygrywamy tę walkę. Tak, no on jest niedowiarkiem, ponieważ nie wierzy, że przegrał. No i w tej trawie nie możemy łapać... O właśnie, tutaj znaleźliśmy Eter. Ale w tej trawie nie złapiemy żadnego Pokemona. Ale tak czy jakbyśmy łapali Ekansa, czyli strata na tej mapce nie jest zbyt wielka. No ale mnie to po prostu nie obchodzi, tak czy jakbyśmy nie mogli łapać, to...
No, te Pokemony mamy, to chociaż z tego jestem zadowolony. Spoko, dziobek. Okidoki. No to podążajmy dalej ku nowym przestrogom Ameryki. Idź, mój super robaku. O, widzę, że tu kolejny fan tych robali. No, dziobek trochę sobie XP. Nie ma na co marnować. Aerial Ace Gust go rozwali, tak wie, tak jest, no to było oczywiste. Na Wedle, czyli Weedle, też chyba mam nadzieję, że gaz zadziała tak, bardzo dobrze. I został jeszcze Venonat. Już trochę chyba lepszy Pokémon, więc spróbujmy Aerial Ace'em. No, jakiś tam wiele nam nie zaszkodził. Jeśli nie lubisz robaków, daj mi spokój. No, jakoś za bardzo może nie przepadam za robakami. Aczkolwiek, no właśnie, mam takiego super Pokemona Butterfree, który jest naprawdę bardzo dobrym Pokemonem. Dobra, na Ratatę Ło, krytyk weszedł, no ale Aerial Ace też świetnie działa, nawet na Ratatę typu normalnego. O, na Sandshrewa to już będzie ciężej. No i dobrze, że chociaż nasz dziobek nie zatruł. I Quick Attack. Nieźle. Ekans. Teraz będzie Ekans. A co? Aerial Ace, tak. No, w dzisiejszym odcinku raczej przejdziemy tylko tę drogę. To niepotrzebnie śpieszę te walki za bardzo. No, można już trochę wolniej walczyć, ponieważ tak czy siak więcej w dzisiejszym odcinku nie będę robił, ponieważ no, przejście przez sam Rock Tunnel trochę zajmie. Tak, no dziobek ma 27. Wing Attack. O, akurat Wing Attacku się by uczył. No, z czego nie wziąłem Aerial Ace, no. No. <laughs> Tak, ale chyba... No tak, ale Aerial Ace tak czy siak jest chyba lepszy, ponieważ zawsze trafia. No dobra, no to chyba za co? No raczej chyba za Gust, ponieważ to jest ten sam, że tak powiem, atak, tylko że o 20 mocniejszy, czyli Gust się wtedy w ogóle nie przyda, a stracimy coś takiego jak Quick Attack, który no, jest chyba lepszy od Gusta, jeżeli chodzi o niektóre sytuacje. Czy Bambus zmieni Pokémon? Nie będę zmieniał Pokémona, niech wbije 28. O, i zaraz zobaczymy działanie Wing Attacku. Tak, bystry wzrok. No dobrze działa. Aerial Ace oczywiście wygrywamy krytycznie. On mówi, że nie wyrabia, no trudno. Tak, wybieram się. A tutaj co byśmy spotkali? Ratatem. I tak byśmy nie złapali, bo to jest ta sama droga. Ale tak sobie, wiecie, można zobaczyć. Dobra. A więc idziemy. Tutaj walczyliśmy z tym zmianoholikiem. O, tu jest hahaha, dawaj. No i spoko.
Geodude. Na Geodude chyba nasze Pokémony się całkiem nie przydadzą, a więc... A niech pójdzie Harriet. Niech pokaże, co umie. A właśnie, tak przyspieszam walkę, zapominam o tym, że miałem jej może nie przyspieszać, żeby ten odcinek może ciutkę dłużej potrwał, ale co tam. Geodude, no, opada ze sił. I Onix. No Onixa również Water Pulse, ale tam przyspieszę, co tam, szybciej się skończy, szybciej odcinek będzie trwał, nie będzie taki przymulansny. No i tak jeszcze Harriet 25, chce się nauczyć Rapid Spin. Chyba za żaden atak nie będzie się uczyć. On jakby wyklucza działanie bindów, Rapu, Leech Seed and Spikes. Szczerze to on mi się za bardzo tak czy siak nie przyda. No ale możemy się go nauczyć, przecież tak jak siak Tackle nie używamy, to zawsze tam może czasem się przyda. Tak, no pokonałeś, spoko. I co mówi? Ha, życzliwi ludzie zawsze się śmieją. Ha, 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 ale jestem życzliwy, widzisz? Jednak mam kulturę w sobie. Okej, gdzie tu się udać? A właśnie, rowerek. Tak, pojedź sobie rowerkiem. Nawet nuta się zmieniła. Podkład muzyczny. O, tak, jak na gali Pride, tak. Nos w nos, tacy straszni. Tylko on ma taki wielki boiler. Ale co tam? Haha, malutki pakerek. No, dzięki, że za te, że tak powiem, dzięki za komplementy. Okej, Geodude na Geoduda na... Wow! Wow, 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 wow. No nie, nawet nie widziałem, że nasze Pokemony są trochę tak wycieńczone. No ponieważ <laughs> nie chcę, gramy na Nuzlocke i nie będę uleczał swoich Pokemonów. Dobra, Water Pulse. No, nie wiedziałem, nie wiedziałem. No ale Harriet chyba bez problemu sobie poradzi z takimi Pokemonami jak kamienne. Nie będzie miała chyba najmniejszego problemu. Tym bardziej, że są to jeszcze kamienne, chyba ziemne na dodatek. Chociaż Geodude chyba nie bardzo, ale na przykład Onix, tak. Dobra, Machop jest... Unbite na Machop. Ło, nie jest zbyt efektywne, sorry. Moja niewiedza jest ogromna. <laughs> Tak, no teraz wygrywamy. No, a to co? A to wygrana, tak pachnie. <laughs> Hahaha, dzieciak pakerek. O, i znowu to samo mówi, co on się zaciął, czy co? Okej, no to jeszcze czeka nas kolejna walka, no co tam? Nie próbuj mnie protegować. Co? Kto cię tu chce protegować? A poza tym wytłumaczysz mi potem, co to znaczy protegować. A dobra, niech pójdzie Aerial Ace. Wow, payday, żeby nam za dużo... Wow, rozsypały się monety, wow. Dobra, wygrywamy. No i dobra, ona mówi, że przeginam? Jesteś utalentowany, no to powodzenia. A no spoko. Dzięki. Tutaj chyba walczyliśmy z tym gościem, nie mamy po co tam schodzić, tylko i marnować czasu.
Kurde, to jest droga numer 10. I na niej moglibyśmy złapać sobie nowego Pokemona. A mianowicie Voltorba, który by mógł się nauczyć Flasha i bym przy tym nie marnował takich ataków na innych Pokemonów. No ale niestety, moja nierozwaga była taka i muszę ponieść za to karę, a więc tak czy siak nie będę łapał tu Pokemona, po prostu go zabiję. Tak czy siak nie byłby to Voltorb, chociaż takie szczęście. To się nazywa naprawdę, że tak powiem, szczęście. Ponieważ tak czy siak, jakbyśmy tu nie złapali Voltorba, czyli tak czy siak musiałby tego ataku się uczyć Pokemon inny. A właśnie, psycholog, ciekawe czy, nie wiem, sprawdzę jeszcze, się upewnię na 100%, czy inne Pokemony na 100% nie mogą mieć tylko Flasha, ale mi się wydaje, że nie. Ekans chyba raczej nie może, no ale się upewnię. Dobra, ten odcinek trwa na razie 20 minut. Około. Okej. A jeszcze stoczę jeden pojedynek. Ona ma chyba Pikachu, jeżeli się nie mylę. Dobra, krecikowe. Dawaj. Byłam parę razy w sali Pokémon, niestety zawsze przegrywam. No to ciężko, my jesteśmy o wiele lepsi. Krecikowy 3, dawajcie. Dig. Tak, zakopcie się świetnie. No i nieźle. Nie było ostateczności, więc spoko. I Clefairy, na Clefairy, na Clefairy, na Clefairy, niech będzie Dig też. No krecikowe 3 to jest chyba wielki dla nas pożytek. Tak, ponieważ wygrywamy wszystko praktycznie. Zauważyłam może, że swędza się tu paru Pokemoniaków. Wyobrażasz sobie, oni tutaj w górach? No nie. Okej, tam wejdziemy w następnym odcinku. Rockton, objazd do Lavender Town, tak. A co to jest Lavender Town? Dowiemy się również w następnym odcinku, jeżeli uda nam się przejść przez Rock Tunnel, ponieważ dzisiejszy odcinek dobiega już końca. Co powiesz? Typy Pokemonów różnie na siebie oddziałują tak. Ten mówi, że szuka nas i że da nam za 20 Pokemonów. Chyba nie mamy 20 gatunków, a więc nie możemy brać Everstone, ponieważ mamy gatunków jedynie 13 złapanych. Ale powiem szczerze, Everstone to jest chyba rzecz, która jest nam całkiem zbędna. Ona po prostu zatrzymuje ewolucję. A ewolucję można, jeżeli byśmy w ogóle chcieli zatrzymać jakąś ewolucję, można zatrzymać przyciskiem Z albo tam X, to wiecie. To raczej nie będzie problemu. No raczej nie będzie wielkiej straty z tego, iż nie będziemy mieli tego Everstone'a. Ok, ja tu sobie jeszcze poukładam moje Pokemony, których raczej nie będę expił pomiędzy odcinkami, no bo po co? Są i tak silne. Ok, no to ja się z wami powoli żegnam. Odcinek może nie był zbyt długi, może nie był za bardzo interesujący, po prostu przeszliśmy pewną drogę.
A następnym będzie Raktanen. Ok, no to ja się z wami powoli żegnam. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować oraz zasubskrybować kanał, jeżeli podoba wam się w ogóle coś na moim kanale. Oraz jeżeli macie Facebooka, możecie zalajkować mój fanpage, na którym ostatnio może nie było zbyt wielu wpisów, ale to się raczej zmieni. Dobra, no to się z wami żegnam. Yo, nara, wariaty, cześć, ziomale, elo, elo, 320, no i nie wiem co tam, no, yo, siema.